Polboat Yachting Festival 2022 Gdynia. My szukamy nawet na targach jachtowych takich ciekawych elementów, które są powiązane i z jachtami, i z karawaningiem. Zaprosiłem przed swoją kamerę Kubę z firmy DynaCook.
Cześć, cześć.
Kuba, opowiedz, z czym tutaj przyjechaliście?
Tak, przyjechaliśmy z polskim produktem. Jest to płyta ceramiczna, gaz pod szkłem. Pod spodem mamy palniki gazowe.
Ale co to, chcesz powiedzieć, że to jest płyta gazowa?
Tak, gazowa, 100% gazowa, jeszcze tego bardziej oszczędna.
Aha, no.
No, o połowę mniej gazu mniej więcej zużyjemy, korzystając z tej płyty. Na dole mamy palnik, który podgrzewa szkło.
Ale to gdzie, że ten palnik jest? Tam się normalnie pali normalny palnik?
On jest zamontowany w środku. Możemy spojrzeć od środka, tak.
To zaraz zobaczymy tutaj.
Jest zabudowany, co prawda, ale w tym miejscu mieści się palnik, który gazowo odpalamy i podgrzewamy tą szybę. Potem szyba oddaje temperaturę do garnka i gotujemy, co mamy w środku.
Powiedz mi, czy szybciej się gotują potrawy na takim rodzaju kuchni, czy wolniej niż na zwykłym gazie?
Na zwykłym gazie jest minimalne opóźnienie, no bo nadal musimy nagrzać dodatkową strukturę. Nie nagrzewamy samego garnka, tylko też szybę, ale za to korzystamy z dużo mniej ilości gazu. Czyli generalnie mamy oszczędność, także to jest coś za coś.
Aha, aha.
Możemy gotować dwa razy dłużej na tej płycie, używając 3-kilogramowej butli, niż na otwartym gazie. Dodatkowo nie mamy tych wszystkich osmoleń na naszym jachcie, także to jest duży plus, tak.
A no właśnie, to jest ważne. Ja powiem tak, że byłem niedawno właśnie kamperem na Helu i tam tylko otworzyłem drzwi i już mi gaz w płomień. Tutaj coś takiego nie wystąpi.
No, nie wystąpi w żadnym wypadku, bo to wszystko jest przykryte. Tędy mamy wylot spalin, jeżeli jest to dobrze zabudowane w kamperze, nie ma w ogóle możliwości, żeby to nam zgasło.
Mhm, dobrze, a powiedz mi, a po co to jest?
To wymyśliliśmy z racji, że w zeszłym roku i kamperowcy, a głównie jachciarze, marynarze powiedzieli, że warto zrobić trzymacz na garnki. W przypadku przechyłów garnek nas on nie wyleci.
Tak.
To jest nasz autorski pomysł, skomponowany razem z płytą, który możemy sobie podnieść wylot spalin.
O właśnie, bo tutaj jest coś, no właśnie. Ale dobrze, te spaliny wylecą w środku do kampera i coś się stanie? Jak to wygląda?
Tak samo jak w otwartym gazie, tam też mamy spalanie. Takie samo spalanie, tylko w tym momencie jest ukierunkowane w jednej strefie.
No tak.
I tutaj w tym miejscu mamy punkty mocowania tego garkotrzymacza, możemy sobie też odczepić i wtedy płyta jest tak goła jak tutaj i ładna jak indukcja.
Mhm. A, to sobie zobaczymy, no dokładnie. No tak, garnek i każdy rodzaj garnka, tak? Nie tylko...
Każdy rodzaj garnka i każdy rodzaj gazu.
Aha.
Tutaj nie mamy ograniczeń, płytę możemy przystosować pod każdy rodzaj gazu. A garnki takie, jakie mamy w domu, nie ma to różnicy, nie ma specjalnej jak do indukcji.
Dobrze, a powiedz mi, jeżeli ktoś by chciał to na kartusze przerobić, jest taka możliwość, tak?
Jest taka możliwość, tak, na kartusze też próbowaliśmy.
Bo niektórzy nie lubią mieć takich dużych butli, tylko chcą po prostu tego gazu mieć na pokładzie jak najmniej i jest taka możliwość, tak?
Jasne, możemy brać te kartusze małe i znowu to jest plus tego kartusza, że nie zajmuje dużo miejsca, a w tej płycie starczy nam na dwa razy dłużej.
Ja oczywiście w czasie tego filmu troszeczkę skłamałem, bo firmę DynaCook znamy już od dłuższego czasu i z nimi współpracujemy właśnie, aby dostosować ich produkty do potrzeb karawaningowych. Stąd właśnie chyba się wzięła ta
Tak jest, to jest specjalny produkt przygotowany pod mobilne jachty i mobilne samochody.
mniejsza płyta, nie? Właśnie dzięki temu będzie można taką kuchnię zastosować nawet w campervanach, nie?
Jak najbardziej.
Gdzie tam tego miejsca jest troszeczkę mniej.
Jak najbardziej.
Dobrze, a powiedz mi, Kuba, jaka cena, jaką przewidujecie cenę, ponieważ to jest jeszcze niedokończony, nieskończony produkt, czy już jest w sprzedaży?
Tak, tutaj on będzie w sprzedaży od przyszłego roku. Na ten moment oscylujemy cenę około 2400 zł brutto, ale ta cena może się minimalnie zmienić w zależności od sytuacji na świecie, tak?
Tak. No wiadomo, jak to teraz wygląda.
No teraz nie jest łatwo, także komponenty i ceny się zmieniają.
Mhm. Dobrze, to dziękujemy Tobie bardzo. Gdzie można Was jeszcze znaleźć, powiedz, o?
Dzięki wielkie. Na stronie www.dynacook.pl.
Dobrze, dzięki, do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
A jeżeli spodobał Wam się ten materiał, to łapka w górę i oglądajcie kolejne nasze materiały. Dziękuję Wam bardzo.